Bohater filmowy to ktoś, kto w opowiadaniu rusza do jakiegoś celu. Ten cel zazwyczaj w trakcie tego opowiadania załamuje się. Nieraz wielokrotnie, aż do tego momentu, w którym to załamanie skuteczne i bohater znajduje się w jakimś alternatywnym, nazwijmy to, świecie, w jakiejś alternatywnej drodze. Po co załamujemy ten cel? Po to, żeby odkryć ukryte pragnienie bohatera. Emocja powstaje wtedy, kiedy ona rodzi się w bohaterze. To znaczy bohater swoją emocją niezawodnie infekuje emocją mnie, widza. Kiedy to się dzieje? W jakiej sytuacji? Zawsze i nieodmiennie wtedy, kiedy na jego drodze pojawiają się przeszkody. Pokonywanie tych przeszkód staje się coraz trudniejsze. Towarzyszą im upadki i powstania tego bohatera. I właśnie tu, w tym miejscu rodzą się emocje. Emocje bohatera, który upadając ze stanu, załóżmy, entuzjazmu, wpada w stan załamania. I my, jako świadkowie tego, uczestniczymy w tej emocji bohatera. Ta zasada wytwarzania emocji dotyczy całości opowiadania, a w takim samym stopniu jak jego poszczególnych elementów, aktów, sekwencji i scen. Bezwarunkowo scen najważniejszych. W nich powinna następować zasadnicza redefinicja motywu działania bohatera, czyli jeśli bohater w wyniku jakiejś potrzeby, e, uczucia, marzenia podąża do swojego celu, to w takiej istotnej, nazwijmy to kulminacyjnej scenie dochodzi do jej załamania. I w związku z tym ta scena powinna być dramatyczna, a ten dramatyzm wynika z tego, że bohater na przestrzeni minut staje się nagle kimś innym. Ta jego zmiana jest tak samo zaskakująca dla niego, jak i dla nas.